Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Oj, chyba za głośno. Dobra, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie w nową grę. Nazywa się ona e, Remixed Dungeon i... Czy ja tą grę sobie już kiedyś wcześniej grałem, ale e, nie, nie, nie doszedłem do finałowego etapu. Tam jest sobie takie R P G, tylko że takie no retro, coś takiego. Yy, I no, złodzieja nie będę brał, bo nie mam już tą grę, już dość daleko doszedłem w tej grze złodziejem, więc nie będę sobie resetował na rzeczy odcinka, więc spróbujemy sobie jakąś inną klasę. Mamy tutaj wojownika, złodzieja, łowczynię, elfa, ne neokratę, maga i gnola. Tego nie odblokowałem jeszcze, no ale wygląda jako solo klasa, widzicie? To są jego statystyki, ma no, słabsze je dość, słabe je dość. Także chyba pójdziemy sobie na wojownika. Także nowa gra. Także no, kliknijmy sobie łatwo, no bo nie chcemy, żeby nam gra jakiego, jakąś trudność sprawiała. Dobra. Także to jest nasze o, miasto nasze główne. No i jesteśmy sobie tutaj w mieście i idziemy do bram głównego miasta. Tak? No. Mamy tu jakiegoś golda, mamy golda, dobrze. Zajrzymy sobie do sklepikarza i pokaż mi swoje towary. Hm. Ojej, dobra, mamy tutaj na klucze coś. Relację żywieniową. O. Co to jest? Wygląda bardziej zbiór ksiąg. A, dobra, nie wiem co to jest. Sobie pasztecik kupimy, gdyż zawsze pamiętam, gdy grałem w tą grę, jest strasznie duży problem w tej grze z jedzeniem i to jest dość istotny minus, ale da się z nim żyć. Hmm. Dobra, dostaliśmy już zadanie od lekarza plagi. Na, nasze zadanie polega na... Hmm. Mhm. Na, za, za, na, polega na przyniesieniu pięciu szczurzych skór z lochów. Dobra, zaraz pójdziemy do lochów, ja tylko wam pokażę całą mapę. Tu jest nasz kapłan.
Kapłan nam nasz leczy, rozdaje nam jedzenie, kiedy nie mamy. Yy, oczywiście za opłatą. To jest kościół. I tu jest biskup, który może nam dać yy, błogosławieństwo, wielkie błogosławieństwo i oczyszczenie z klątw. Klątwy to są coś takiego, że na przykład zbroja jest trująca dla ciebie, albo że się spowalnia, albo że nie możesz z siebie jej zdjąć. I tu mamy bibliotekę jeszcze. W bibliotece możemy sprawdzić... Yy... Ojej, dobra, przesunę to sobie tutaj. Możemy sprawdzić sobie bronie, potwory, ich wszystkich, ich wszelki opis. No i dobrze, no i co? Chyba możemy iść już do, do lochów. Także idziemy. Dobrze, i jesteśmy sobie w lochów. O, nasz pierwszy przeciwnik. No i mamy pierwszą skórę. Oczywiście mimik. Mimiki są dość niebezpieczne, gdyż... A mamy łuk jakiś. Bardzo dobrze. Rubinowy łuk. O, bardzo, bardzo jest ciężki, ma aż wymaga aż osiemnaście siły, żeby go usiąść. Patrzcie, tu mamy rubinowy łuk, nie? To jest broń dystansowa, patrzymy do niej strzał. I jak jest takiego osiemnaście, na przykład ten miecz waży jedenaście siły, czyli potrzebuje jedenaście siły, żeby go podnieść. Moja postać ma yy, jedenaście siły, więc mm, możemy go podnieść bez problemów. No to jeszcze jeśli będziemy chcieli podnieść jakiś przedmiot z, z a nie będziemy mieli tego odpowiedniej siły. To są kropelki rosy, na razie ich nie mogę zebrać, jakby co. No proszę, tu mamy już zejście do kolejnego poziomu, tylko najpierw sobie pozwiedzamy cały loszek, żeby... No. To make sure. Ej, można jeszcze w ogóle szukać pomieszczeń, tak jak tak będziesz robił. To wtedy po prostu będziesz mógł znaleźć szybciej pomieszczenia jakieś ukryte. Secret room, o. Są na przykład takie nasionka. Na przykład tu dostaliśmy jakiś taki fajny efekt, co on daje nam? Stopiony z cieniem, o. No i na niewidzialność tego, co mi się wydaje. Ale dobra. No i widzisz, no i... Uuu, no i to ja lubię. No. Już pierwszy treasure room w, w pierwszej lokacji, dobra. To dostaliśmy. Sobie przynieśmy to tutaj. A tomahawk tutaj sobie przyniesiemy. Dobra. Czas dalej zwiedzać naszą, nasze lochy.
No, szczura albinos, to sobie podziękujemy. No bo nie, jednak ich załatwiliśmy. Bardzo dobrze. Dobrze, to nie był mimik, bardzo dobrze, jeszcze lepiej. Nie będziemy musieli się... Nie wiem, mam nadzieję, że nie będzie za głośno na filmiku. Jak podgłośnię, bo ja nie wiem. Dwa razy nie będę nagrywał, bo jestem za gruby. Yy, o, dobra, mamy naszego szczura. Lejemy go. No. Mamy kolejny poziom, mamy już dwie skóry szczura i teraz dostaniemy... O! To jest nasza, nasz flakonik na rosę, który będziemy mogli pić. Więc no, dostaliśmy pochodnie i pochodnie daje nam to, że więcej widzimy. Możemy szybciej odkrywać loch. No, dostaliśmy zwęglona mikstura. Będę musiał sobie sprawdzić później na swoim drugim koncie, co ona robi, tak, wiem. Nie, nie, wracaj, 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 wracaj. Wszędzie już byliśmy chyba? Chyba wszędzie, tak? Tu jeszcze. Dobra, idziemy tutaj. No dobra. No i cały loch sobie przeszliśmy. Mamy już cztery skóry. Bardzo dobrze. Hmm. Coś ciekawego tam było. Nie, nieważne. Nic nie było ciekawego. Shut up, Filip. Eee, Okej. Okay. Przejdę się tutaj, jeszcze poszukam. Ale mamy wykonane zadanie już chyba od tego. Nie, nie chcę skakać. Nie chcę się zabijać jeszcze. Not yet. <laughs> Funny. Dobra, nie jestem śmieszny, było głupie. O nie, dobra, głodujemy, musimy sobie stąd szybko. Musimy się stąd szybko wynosić. Bo inaczej umrzemy z głodu, a tego nikt, nikt nie chce. Chociaż może ktoś wie, kto wie. Może ktoś jest takim chorym psychopatą i chce, żeby umarł z głodu. O, dobra, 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 już się ciekawie robi, spadam stąd. Żegnam towarzystwo. Dobra, udało się uciec. Idziemy do tego naszego kapłana. Nie, no tak, to kapłan jest. I się leczymy. I dobrze. Idziemy do naszego szczurego przyjaciela i... Mhm.
No i co dostaliśmy? Dostaliśmy szczurą zbroję. Aha, dobra. Teraz wyglądamy trochę inaczej, jakby, jakby coś się przypatrzy. O. Jak się wyglądaliśmy tak. Teraz wyglądamy... A dobra, nie wiedziałem, że można zdjąć zbroję całkowicie. Okej, ciekawostka. Teraz wyglądamy tak. No więc... Dobra, idziemy dalej w lochy. Dzień dobry. Gincie. Przegnijcie i w ogóle. Co się stało? No dobra, nie wiem. Nie będę się tym interesował. Okej. Mamy tutaj jakiś most. Oj, mamy drzwi. No i złoto oczywiście. O Jezu, to jest. Ha, dobra, na hita poszedł. Jakiś słaby przeciwnik to był. Kolejny most. Nie wiedziałem, że na tych poziomach są mosty jeszcze, dobra. Ja, dobra. O, gnol. Nie, wpadłem w pułapkę, o. A. Dobra. Nieważne. Coś się nie wydarzyło, dobra. Mm. Wcale nie umrnęłem. Soliwo, czy... A, dobra, już więc to, to był zwój na czyszczenie klątw. Widzicie, jaki ja jestem mądry. Uuu. Smart I am. <laughs> No, mam klucz, dobra, tu były zamknięte drzwi, tak, tu, o. Idziemy tam, otwieramy je. Co tu mamy? Mamy to, to i to. Hmm, a więc tak, to jest a, mikstura siły. Dostaliśmy plus jedną siłę. To jest dobre. Okej, to się stało. Mm, nie wiem, nieważne, nie wnikam w to. Ale może lepiej, żeby nikt nie wiedział, co się stało. Hello there. Okej. Pobiję ich wszystkich, tak. Czytańsko. O, dobra, to była mapa, tak? Teraz mamy kompletny układ pomieszczeń. Co jak było, a czego nie było. Dobra. No i świetnie, i bardzo mi się to podoba. Także teraz pójdziemy tutaj. O.
Tu byłem. Tu mnie nie było. Ojej, dobra, nie mam tu do dostępu. Mam już. I bardzo dobrze. Wow, ile to złoto jest. No, będziemy mogli sobie miksturę jakąś zrobić. Hmm, co to jest? Posąg. O, o. Gin. Bardzo mu dobrze, że umarł. Był grzesznikiem, wiecie? Ja się znam na tej tarczy, dobra. Mamy tarczę, tak? Mhm. Dobra. Co mamy tarczę? Oczywiście no, ona jest na, za ciężka, ale lepiej to niż nic. No chodź tutaj, no. Wow, wow, wow. Defensywność. Dobra, ochroniliśmy. Ochroniliśmy się defensywną, defensywną tarczą. Magiczny pisak. A dobra, magiczny pisak robił to. Oplątania. Hmm. No bo ja nie wiem, co to robi. Nie wiem, jakieś chyba zaklęcie się na nią zrobiło, czy coś. Ged. O nie, nie mogę się ruszać, dobra. Czekamy. Dziękuję. Zjedzmy. Dobra. Kolejny poziom. Kolejne gnole, to są gnole, tak, patrzcie, o. Zjadowca gnoli. Widzicie? Skąd niektórych zrobiłem, to i kliknąłem w ten o. Ten znak zapytania, o. Na dole. Okej, więc idziemy sobie dalej. Tutaj, o, ile już, ile już nagrywam? Hmm, zobaczę. piętnaście minut, dobra, do dwudziestu minut dobiję i skończę ten odcinek. Że powinniśmy dojść do przedostatniego albo ostatniego poziomu. Hmm, co to jest? Zbroja natury. Turururu. Co jest? Odejdź ode mnie, dobra. Nie ma tu nic. Szukaj, szukaj, dobra, nieważne.
Hmm. O, jakiś most tu jest. Dobra, nie znikam. Wylewelowaliśmy w ogóle, mamy czwarty poziom, to jest doble. Mm, dobra, dzień dobry. Mamy zejście do kole- Ach. Dobra. Nie zadano nam aż tak dużo. Wal z mną, krabomistrzu. Krabomistrz, dobra. Co mogę sobie wepchnąć? Żarnło. Nieważne. Yy, nie pytaj, czy coś zrobiłem. Myślałem, coś zrobi, nieważne. Okej. Nie mamy już miejsca w ekwipunku, więc jak, jak skończę odcinek, będę jeszcze na odcinku, to postaram się kupić miejsca zbioru na te wszystkie itemy, czyli no, no sklepikarze je po prostu porozkładam. No i bardzo dobrze. To jednak tarcza się spisuje, wiecie? Co mnie cieszy. Hm. O nie. Gaz paraliżujący. Wow. Dobra, mamy dużo zlota. Giń. No. Muszę czekać, aż się odetnę. Czytańsko. Tu, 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 tu. O, dobra, zupgrade'owaliśmy nasz mienacz. To mi się podoba, to co robi. A, to był zwój identyfikacji. Dobra, super. Karmazynowa. Uuu.
Przyniosę to, nie wiem, gdzieś tutaj, o. To to przyniosę, albo nie, tu, o. Nie, nie będzie problemu. Dobra, więc to jest mikstura znikania. Mikstura pana Akuku. A, dobra, nie, nie, nie. Uuu, ale ja się ten... Się obroniłem teraz. Dwa razy chyba to było aż. No ile pamiętam. Jeszcze nie wiem w sumie, moja pamięć nie jest idealna. W sumie nie ma... Kurde, ale to ja się bronię teraz. Nie, czekaj. A, bo to jest... Nie wiem, co to jest w sumie, nie wiem, co to robi. Jakieś na tej zbroi nasz. Dobra, nieważne, muszę stąd wyjść już. Albo i nie. Po co? Złe ulepszenia, o. Czytaj. Oj, si- mikstura siły. Je to, je to. Gdzie to? O, tu, o. Gul, gul, gul. Mamy trzynaście już punktów siły, więc zaraz będziemy able to opened nasza... Znaczy normalnie trzymać naszą tarczę. Dobra. Jest głód. Gin śmierdzielu. Kałkan. Yy. Kolczuga, tak, dobra, to to wrócimy o do sześciu. Ta kolczuga jest lepsza od naszego tego szczurzej zbroi, ale to pominiemy. O dobra, dostaliśmy jakiegoś questa, tak? Od smutnego ducha. Aha, dobra, i ten duch będzie z nami tak chodził? Nie, nie będzie do nas chodził. Nie, nie, nie będzie. Dobra. Nieważne, bo kurde, próbuj. What the shit? Calm. What the hell was that?
I understand das nicht. Dobra, zapiszę tutaj, o. Yy, dobra. Musiałem zrobić małe cięcie, bo y, reklama się wyświetliła. Ale już to się pominie nisko było. No. Cuchnący się koszczur, dobra. Yy. Gdzie ten duch jest? Dunch. Come here. You are there. Come here right now. Defensywność. A tu jesteś. Broń ducha. W- Młot wojenny. Okej. To jest broń piątego tieru. No, to jest dość mocna broń, ja sobie ją zachowam sobie. Nie. No, jestem głodny, dobra. Nie, nie, nie. Okej, świetnie. Hmm. A, to jeszcze sobie pi. Yy, wpisz. Nie. Co jest? Jakaś zbroja duplikacji, dobra, nieważne. Wow, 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 wow. Co, to, co, co jest? Mm, dobra, y, to jest ciekawy enchant. Naprawdę. Wow. Dobra, to jest dobry enchant, ej. Ja to lubię. Zapiszę sobie tutaj, o. Mm. Kolejne cięcie, kolejna reklama musiałem. Wow, wow, wow. Wiecie co? To jest dobre miejsce, żeby zakończyć ten odcinek, no bo yy, tu będzie coś ciekawego, ok? Tyle powiem, to będzie coś ciekawego. Już ponad czas nagrywam, który powinienem nagrywać. No i co, no. Z wami się żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że też, że gra się będzie podobała. No a co ja? No, no cześć, no. Do, nas do następnego czasu, pa. Jest.